No, witam Was we wtorkowe przedpołudnie. Jak widać, wiatr u nas jest. Jest tu dość chłodno. Nie wiem, ile teraz jest stopni. Nie patrzyłam, ale jest dosyć chłodno. Ludzie w kurtkach, widzę, chodzą. No, słoneczko na razie świeci, ale co chwilę takie czarne, ciemne chmury się przewalają. Także no, zimniej ogrodnicy chyba zawitali u nas. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robili, bo jeszcze nie wiem, czy na działkę pójdziemy, czy nie. Czy raczej coś w domu porobimy sobie. Także za jakiś czas, za chwilę będziemy jeść drugie śniadanie. No i potem zobaczymy. O, już się znowu zachmurzyło. Już nie ma słoneczka. A tu mamy przygotowania do śniadania. Do tego jeszcze będziemy mieli jajka na miękko, a Wiki jajeczniczkę, bo ona nie lubi jajek na miękko. No i oczywiście chleb i herbatę. Idę przypilnować tam, żeby zrobić dzisiaj herbatę jakąś ziołową, a nie zwykłą czarną. Chociaż my nie mamy zwykłej czarnej, bo pokupowałam takie lepszejsze czarne. No. No i dzisiejsze śniadanko. Dzisiaj mamy co? Środę. Śniadanko dzisiaj mamunia zrobiła. Żeby nie było, że zawsze tatuś robi śniadanko. Tak. No witam Was. Mamy dzisiaj wieczór środowy. Jak Wam się podobam w mojej nowej przyłbicy? Zrobiłam sobie dzisiaj przyłbicę, ale i tak przez nią źle widzę. I duszno. Znaczy duszno jak duszno. Tak mi jak się źle widzę, to mi się wydaje, że mi duszno. Poza tym ona wszystko elektryzuje. No i nie wiem, chyba będę musiała kupić jakąś profesjonalną, bo przez tą szybkę guzik widać. Jeszcze wszystko elektryzuje do siebie. Nie wiem, jak ja teraz wyglądam z tymi włosami. Ale sobie takie coś zrobiłam na próbę. Płaciłam za ten skoroszyt złotówkę, więc mogłam sobie to wypróbować, nie? No, bo w tych maseczkach ciężko. Ciężko wydychać w maseczkach. Dzisiaj sobie też zrobiłam taki koktajl zielony.
Nie jest to najpyszniejsze, ale pewnie się można przyzwyczaić. Mam tutaj pokrzywę świeżą, miętę i kawałek selera naciowego. Ja tak podejrzewam, że ten seler naciowy ma ten smak taki troszkę dziwny. No i troszkę imbiru i cytryny sobie dałam. Bez żadnych miodów, cukrów, nic takiego. No, zrobiłam sobie na próbę, no bo podobno i ta pokrzywa, sok z pokrzywy świeży jest zdrowy i sok z selera naciowego jest ponoć taki zdrowy. Więc spróbuję to pić, ale nie wiem, czy na dłuższą metę z tym selerem się dam radę. No bo te pokrzywy, no herbatkę z pokrzywy piję i jest pyszna. Znaczy pyszna, no smakuje mi, bo przeważnie mieszam pokrzywę z czymś tam. Z innymi ziołami. Też i z miętą i tak dalej, ale ten seler, bo tu się wyczuwa, dam taki kawałek tylko tego selera, ale wyczuwa się w tym. No, ale jak już zrobiłam, to muszę to wypić. Choćby z powodu tej pokrzywy, bo dzisiaj byłam narwać sobie pokrzywy troszkę. No na działce to tyle, co mi tam urosło, nie? To sobie narwałam, no i zostawiłam sobie jeszcze na jutro, taką świeżą w lodówce. Bo suszoną już też troszeczkę mam, ale to dopiero wszystko przede mną, muszę zacząć zbierać. Tylko to, tak, na mojej działce na razie nie ma za dużo tej pokrzywy, bo co chwilę chodzę i urywam, nie? No, ale pójdę do tej znajomej, co tam podlewam i zobaczę, bo tak widać, że sucha jest ta ziemia i nie wiem, jak jutro by padało, to jutro tam nie pójdę, ale może pojutrze już nie będzie padało, to pójdę i nazbieram. Wiem, że tam było dużo pokrzywy. To sobie tej pokrzywy nazbieram, bo na pewno o pokrzywę to ta znajoma nie będzie miała pretensji, że jej tam pozrywałam. No to sobie będę mogła posuszyć. Albo takie też robić koktajle z tym. No to jest taki pierwszy na razie na wodzie. Podejrzewam, że jakbym do tego dała jabłko albo banan, może to by było lepsze, albo na jogurcie. Może byłoby lepsze. No na razie zrobiłam takie. No. Także oczy wychodzą na wierzch. Nawet nie tak bardzo. To dopiero po czasie ten seler. No. I to tak, wczoraj się do Was nie odzywałam, bo się troszkę denerwowałam, nie na Was. Tylko wczoraj sobie przeczytałam, tak nie czytam komentarzy, znaczy tak, takich wiadomości na Onecie, ale wczoraj wyczytałam, Że straszny hejt jest na górników i Ślązaków. I to, co ludzie wypisują, ci hejterzy, no to naprawdę jest... I się denerwowałam wczoraj i sobie myślałam, nie będę do was mówić, bo jeszcze wam się oberwie. No wiecie, jak to jest, nie? Jak człowiek jest nerwowy, to potem do wszystkich ma pretensje. No. A tak, wiem, że takim hejtem już i lekarzy tak hejtowali pielęgniarki i inne zawody. No a teraz to, co tam czytałam, co niektórzy wypisują, no to naprawdę to jest szczyt. Jakby wczoraj kogoś takiego dorwała, co tam to napisał, to nie ręczyłabym za siebie. No bo to jest tak, Śląsk zamknąć, bombkę puścić i tak dalej, nie? Ale w zimę to się fajnie od Śląska ciągnie węgiel. Jakby nie ten Śląsk, to by i prąd by był droższy i wszystko byłoby droższe. No ale już dzisiaj się nie będę tym tak zajmować. Ale wczoraj mnie to strasznie, to co wszystko tam czytałam, bo to nie tylko to, ale tam dużo takich różnych czytałam, to było naprawdę. I wiem, że hejterzy są wszędzie, bo na przykład w trochę dalszej rodzinie mam taki przypadek, że chłopak był na postojowym, teraz mógłby wrócić do pracy, no ale nie może wrócić, bo jego mama jest pielęgniarką. No to, że on nie mieszka z mamą, bo już jest dorosły. Nie mieszka z nią, mieszka osobno. Nie szkodzi, ale się z nią pewnie spotyka i może jest zagrożeniem. I to jest takie, słowo mi uciekło, ale taka dyskryminacja moim zdaniem. A to, że u nas na Śląsku jest tyle... Marek dzwoni. No, dzisiaj nagrywam później niż zwykle. Marek nie dzwonił, sobie myślę, a jak ja montuję filmik albo nagrywam, to Marek dzwoni. A teraz nie dzwoni, nie dzwoni, to już pewnie nie zadzwoni. A mi zdrzemnęłam się po obiedzie. To sobie myślę, teraz się niedawno obudziłam. No i to sobie myślę, a to no co będę robić, to sobie nagram film. No to Marek zadzwonił. No i w tym czasie wypiłam już tyle koktajlu, nawet się to da pić, tylko ten seler. Następnym razem chyba bez tego selera będę robiła. No. I mówiłam o tym hejcie, co jest na Śląsk, nie? I Ślązaków, i górników. Że jemy nietoperze, przeczytałam, że nie trzymamy higieny i takie różne rzeczy. Takie bzdury. To pewnie jakieś dzieciarnia pisze takie rzeczy, bo to i na lekarzy, i na różne, co chwilę na kogoś innego.
No ale tak po prawdzie to ci, co to piszą takie rzeczy, to nie mają pojęcia pewnie, jak u nas tutaj jest na Śląsku. Tu jest miasto do miasta przyklejone, także człowiek, jak jedzie się samochodem ulicą, to się wjeżdża, to tylko jest tabliczka, że jest inne miasto. Tak, nie wiem, chyba w Trójmieście też tak jest podobnie, tak myślę. Ale jest, jak jest Bytom, z Bytomia płynnie się wjeżdża w Chorzów, przejeżdża się w Katowice. Tu za chwilę jest, z drugiej strony jak się z Bytomia jedzie, to jest kawałeczek lasu, już jest Zabrze. Także to jest tak wszystko ściśnięte, że nie ma tak jak gdzieś tam w Polsce, że jest miasto duże, potem są obrzeża, potem są wsie, pola, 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 a potem znowu są jakieś tam wsie i miasto, dopiero potem miasto, nie? Tylko tu jest wszystko takie skoncentrowane, takie nawet bardziej niż w Warszawie. I tu jest większa ilość ludzi niż w Warszawie, niż w Mazowieckim, tam jeśli chodzi, no nie umiem tego wytłumaczyć, na metr kwadratowy, czy jak oni to tam liczą. No. A na takiej kopalni pracuje kilka tysięcy górników. I jak się zjeżdża na dół, to mój tata był górnikiem, no to mi troszeczkę opowiadał. Tam jest gorąco, wilgotno, pył węglowy się osadza od razu. Jak tam jest temperatura, ja nie wiem, tam 40 czy ile stopni, no to wiadomo, nie, że się już ciężko oddycha i na kopalni nie da się pracować 2 metry jeden od drugiego. No i jak oni zjeżdżają w tych windach i tak dalej, no to wiadomo, że jak ktoś się gdzieś zaraził, no to może zarazić potem innych. No a poza tym takie wskaźniki, że u nas jest taka zachorowalność, to dlatego są, że u nas bardzo dużo testów się robi. Dzisiaj słyszałam naszego prezydenta miasta Bytomia i on właśnie mówił w jakichś mediach, że u nas dlatego jest taki wskaźnik, bo w tym szpitalu zakaźnym tym wszystkim górnikom, lekarzom i ten, to się robi stale testy i się wyłapuje tych chorych. I dlatego ten wskaźnik jest, bo jak się nie robi testów, to też nie ma udowodnione, że są chorzy, nie? No jak ktoś bezobjawowo przechodzi, no to nawet nie wiedzą, że ma tą koronę, nie?
No. I to tak, aż się zdyszałam. No a dzisiaj mój mąż pojechał na badania, bo on jak po tym zawale, to tak co jakiś czas musiał jeździć do takiej kontroli, tam do kliniki w Zabrzu. I teraz miały być ostatnie. I to właściwie te ostatnie badania miały być w kwietniu. Ale w kwietniu mieliśmy telefon, żeby jednak mąż nie przyjeżdżał i dali mu nowy termin na dzisiaj, na 13 maja. No to mąż wcześnie rano pojechał tam. I co się okazało? Trzy osoby w trzech stali przed kliniką, bo ich nie wpuścili do środka. Korytarz długi, ja nie wiem, ale ich nie wpuścili. Stali, wymarzli się, bo był rano przymrozek. I lekarz stwierdził, że ich nie da rady ich przyjąć. I mają przyjechać w poniedziałek, 18. No a w poniedziałek już mój mąż do pracy idzie wreszcie, nie? Bo teraz miał znowu przestój. I zaś nie pójdzie, bo musi iść na te badania. No i to tak się trochę denerwujemy, bo przecież jak wtedy mogli zadzwonić, że nie może przyjść, że nie ma przychodzić, to teraz też mogli dzwonić i część umówić na inny termin, nie? No, bo to jest szpital właśnie sercowo-naczyniowy, takie ten, a nie zakaźny, no bo w zakaźnym no to rzeczywiście mają dużo teraz roboty, no ale w tym to ja nie wiem, czy mają tak dużo roboty, no ale już mniejsza o to. Mogli dać znać, a nie, że człowiek się zrywa rano, wcześniej jedzie tam i stoi. To może jeszcze stąd, z Bytomia, no to Bytom Zabrze to nie jest tak daleko, ale tam ludzie, jeden człowiek był z Rybnika, no to już jest dość kawał jechać. No i to tak. I nie denerwuj się, człowieku. Aż się muszę napić. Wiecie co? Ja się, jak montuję filmik, to ja sobie chcę potem wybrać jakieś zdjęcie z jakiegoś ujęcia, nie? Gdzie w miarę dobrze wyglądam, żeby było na miniaturkę. I wiecie, że ja mam problem, bo jak ja to w zwolnionym tempie puszczam sobie te wszystkie kadry, jak ja do was mówię, to ja mam takie miny, że strach się bać normalnie, oczy mi wychodzą. Miny mam takie, jakbym nie wiem jaka zła była. No. Już ostatnio się śmiałam, że do męża, że kurczę, no nie mam co tu wybrać, żeby było na miniaturkę. Ale co zrobić? Trochę tylko dzisiaj z wami zagadam, żeby filmik był rano. Jak nie zdążę go teraz całego zrobić, to rano go puszczę w ten. No bo nie chciało mi się, ale potem mówię, a biorę się, bo taki jakiś, nie mam tematów teraz do gadki i jakiś tak nie miałam takiej werwy, tak szczerze powiedziawszy. Bo nawet jak nie mam tematów, to ja tam zawsze jakiś tam coś znajdę, coś tam gadam, nie?
A od wczoraj to miałam taki, tak nie bardzo. Ta pogoda też jest taka zmienna. Jeszcze mnie rano tak mnie tutaj rwało wszystko, bo wiadomo, że ja z zębami mam problem, no ale na razie do dentysty jeszcze nie pójdę, chociaż ja się już przełamałam i na wiosnę powiedziałam, że idę do dentysty. Jak ja sobie powiedziałam, że idę do dentysty, no to epidemia. No i teraz to nie wiadomo, nie wiem, czy tutaj przyjmują dentyści, czy tylko z bólem. No i trochę jest strach, że można się rzeczywiście czymś zarazić, nie? No i tak czekam. No a teraz te zmiany pogody, te zimne te, i mnie zaczęło tak boleć, tak mi się, miałam wrażenie, jakby mi ząb wyszedł do góry. No ale potem stwierdziłam, że to nie tylko mnie ten jeden ząb boli, tylko tak mnie tak rwało tu, góra, pod ucho. No ale nie jadłam tabletek. Troszkę goździków gryzłam. Żułam te goździki i jakoś mi to potem przeszło. No i odpukać na razie jest dobrze. To już chyba się tam znowu pozmieniały te pogodowe wyże, niże, bary albo co to tam jest. No. Ale tak miałam. A wczoraj jak mnie swędziały te bąble wieczorem na stopie, bo się okazało, że tu na stopie miałam dwa, jeden koło drugiego. I to tak swędziało, ja tak się starałam nie drapać, ale jak to smarowałam, to to jeszcze bardziej podrażniłam. Jak mnie to zaczęło swędzić, no to już potem dawaj, drapałam czym się dało. Potem nie dość, że swędziało, to i bolało. Ale zrobiłam taki sobie okład, bo miałam tutaj jeszcze melisanę. Starą. Pić bym już tego nie piła. Taką resztkę, takie lekarstwo melisana. I ja sobie na wacik taki, co jest do twarzy, do zmywania makijażu, nalałam tej melisany i parę kropel goździka. A tamto miałam rozdrapane na tej stopie, nie? I to chłodne było i tak przyłożyłam do tej nogi. W pierwszym momencie to było tak niezbyt fajnie, ale za chwilę naprawdę pomogło i nie swędzi odpukać do teraz. To już doba właściwie. Także stwierdziłam, że to jest pomocne, no bo wiem, że goździk jest przeciwbólowy. Działa przeciwbólowo, odkażająco, przeciwbólowo i tak dalej. Także goździk jest dobrze też i żuć, bo to raz, że przeciwbólowo działa. Bardzo dobrze też działa na wnętrzności, bo to ponoć jest też, żeby robaków nie mieć. Jak ja ostatnio oglądałam jakieś programy, chyba za dużo oglądam w internecie.
No to z tego wynika, że każdy ma robale w sobie. Jak ja wolę sobie nie wyobrażać tego, no ale tak potem czytałam też o tych goździkach, że one tak właśnie działają. Bo goździki działają antywirusowo, antybakteryjnie. Na te robale, no to takie różne takie działania mają. Tylko wiadomo, że jak się jeden goździk zje, to nic nie da, nie? Tyle, że ja często te goździki sobie żuję i odświeża oddech i właśnie w buzi, w jamie ustnej niszczy te bakterie, nie? To tak, zamiast takiego płynu, co się kupuje w sklepie do płukania ust, jakaś tam chemia w środku jest, to takie goździki można sobie pożuć. No ja tak sobie robię. No. Także z tymi goździkami się tak ratuję ostatnio. No i to tak, no ja to będę sobie robiła te koktajle, tylko chyba bez tego selera, bo mi ten seler nie podchodzi. No a właśnie czytałam, że pokrzywa jest też, jak się regularnie pije, czy świeżą, czy napar z pokrzywy, to też obniża między innymi cukier we krwi. A ja mam takie obciążenie, bo rodzice obydwoje mieli cukrzycę i ja tak sobie podejrzewam, ale nie idę do lekarza jak na razie, bo ja od lekarzy to jak najdalej. No, z mamą się tyle najeździłam po lekarzach, tyle się naoglądałam, że jak nie muszę, to nie idę. Ale sobie pomyślałam, że coś z tym trzeba robić, nie? No i tak sobie pomyślałam, że będę sobie tą pokrzywę pić. No i tak już od jakiegoś czasu herbatę już w zeszłym roku miałam suszoną pokrzywę, tylko nie piłam tak regularnie. A teraz sobie będę codziennie piła albo sok, taki koktajl, albo napar z pokrzywy. Nie muszę z samej pokrzywy, mogę sobie mieszać z innymi ziółkami. Dzisiaj zmieszałam taką herbatę, Wiki to smakowało. To tam miałam, tak garściami tak daję taką esencję i potem to rozlewam na kubki i dolewam przygotowanej wody, nie? No to dzisiaj tam dałam pokrzywę, miętę, kwiat mniszka, kwiat forsycji, trochę bzu kwiatu i znalazłam tam, mam ten rumianek. Nie jest jeszcze stary, ale już troszkę stoi, także trzeba go będzie zużyć. No i tego rumianku też tam troszeczkę dałam. I Wiki mówiła, że bardzo dobre. Jeszcze potem daliśmy sobie plaster cytryny do tego, do kubka i bardzo dobre to było. Szło to całe wypić. Nie wykrzywiało człowieka, bo tamte kwiaty to one troszeczkę takie jakby osładzały, nie? Takie słodycze dawały. No, można też dać kwiat bzu, no ale już tam nie mam. Bym musiała te miodki właściwie sobie tam dawać. No i tak, dobra, będę kończyć, bo miałam tylko chwilkę gadać, a już widzę, że tam chyba z 20 minut znowu gadam.
To na zdrówko. Ta rurka metalowa jest dobra, tylko że nie idzie jej złapać zębami. Ona się wyślizguje. I zawsze się oprze na dole i nie idzie ciągnąć, bo ona się zatyka. Chcemy kupić takie rurki, ale grubsze, żeby można było koktajle pić. Owocowe. To tyle na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie, za uwagę. No i przyjdźcie jutro znowu. Mam nadzieję, że już teraz znowu troszkę regularniej będę nagrywać. Czasami człowiek ma taki gorszy dzień. To komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek. No i do jutra. To na razie. To bye! Cześć. Nie jestem zła. Nie no, akurat mi, bo mi się nie chciało nagrywać dzisiaj w ogóle, ale sobie teraz stwierdziłam, że sobie nagram jednak, żeby to puścić na jutro. No i zaczęłam <laughs> nagrywać. Tak. A jak mówiłam Wiki, że kurde Marek nie dzwoni, bo nie nagrywam, ani nie robię, nie składam filmiku, to on nie dzwoni. I sobie myślę, a pójdę sobie w kuchni coś nagram, bo sobie zrobiłam sok z pokrzywy. No to zrobię sobie zdjęcie, nagram, no to Marek dzwoni. Oj, jakie to niedobre. <laughs> To znaczy się nie ten sok, bo tutaj pokrzywa jest mięta, imbir, cytryna, to jest dobre, ale do tego dam też seler naciowy, taki kawałek. I ten, no właśnie, i ten seler naciowy tak czuję, wiesz? Jakby nie ten seler naciowy, to. No bo ja już pokrzywę piłam przecież herbatki, ja codziennie teraz sobie dodaję do herbaty. Robię herbatę taką ziołową, to daję te właśnie pokrzywę, miętę, tam te kwiatki. No to to jest dobre, nie? A czekaj, bo ja tutaj mi się to nagrywa niepotrzebnie.